Pucha, pucha.
Pucha, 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 pucha,
Nice, nice, nice. Pucha, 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 pucha. Pucha, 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 pucha.
Okay.
Nie, Sesue,
Śpi.
Sesue, Sesue, Sesue,
Sesue, Sesue.
Sesue, no.
Sesue.
On right, on right, on right, Sesue, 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 nice.
Torturer.
Go right, go right, go right.
Padłem.
Eh, or, eh, Jeta, nie, no, no, eh, Torturer,
Tortura, tortura.
Torturer,
Torturer, torturer, torturer, torturer.
I fucking die.
Torturer.
Torturer.
Him.
Full, full torturer.
Dead.
Torturer dead.
Artaksik.
Artaksik.
Kurwa, dash.
Archesik, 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 Archesik.
Ino, left top, Ino left top, Ino left top.
I fucking dash.
Artaksik. Close dead.
He died.
Nice.
Okej.
Pucha dobiega ze mną.
Warcząca. Pomóżcie Jonkowi, Jonkowi pomóżcie. Odbytnicę gońcie.
Eh, Puchakę, left gate, left gate, puchakę.
Yerter, Yerter, Yerter is full trap here.
Jetrat is dead.
Yeter died.
Dobrze.
Puchakę left, puchakę left.
Ale odbytnicę mamy tutaj z pekiem.
Puchakę,
Nie, pucha, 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 pucha.
Pucha, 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 pucha. Wypierdoli się, wypierdoli się, wypierdoli się, wypierdoli się, wypierdoli się. Odbytnica, odbytnica, odbytnica.
Odbytnica, go, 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 go.
Zaraz go zamienię. Nie mam seta na speeda.
Fokusa nie mam.
Wait, wait, no, don't enter, don't enter.
Eh, Back, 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 back. Go kolanko, I'll go on right, Max on
Back, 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 back,
Nie, dobra.
right.
Felix, ty to widziałeś?
Co?
Bo był przy mnie, dostał suku, nic mu się nie stało.
No, dobra, chuj w bo
Bo ty i nie możesz dwóch naraz rzucić. jakby z rzędu.
Ale to było jedno, pojedyncze.
<laughs> To może ktoś wcześniej rzucił. Bo we dwóch jeszcze i tacich mamy.
Nie, to.